Z inicjatywy Starostwa Powiatowego w Lubaniu zorganizowany został spływ kajakowych po atrakcjach Księstwa Czocha.
Staramy się jako Wydział między innymi Promocji, bo Edukacji Spraw Społecznych, Rozwoju i Promocji, prowadzić taką działalność, która rozwijałaby nasz powiat w zakresie turystycznym. Rzeka Kwisa jest piękną rzeką, którą, którą można spływać. Mamy oprócz tego piękne zabytki typu na przykład Zamek Czocha czy Zamek Rajsko. W związku z tym wymyśliliśmy projekt, który na początek nazwaliśmy wstępną wersją Księstwo Czocha. Teraz ten projekt już został zrealizowany i próbujemy następne projekty wpisać w kontynuację tego Księstwa Czocha i w pokazywanie, że powiat lubański jest miejscem, gdzie można odpocząć aktywnie, na rowerze, że można odpocząć w pięknych miejscach, że można po prostu przyjechać i coś ciekawego zobaczyć. Obecnie obecny projekt to jest projekt Z W T Polska Czechy, realizowany z naszym partnerem z Zaclerza pod tytułem Rowerem po atrakcjach Księstwa Czocha. Ja wiem, że to troszeczkę taka jest myląca nazwa, ale w ramach tego projektu umieściliśmy dwa rajdy rowerowe, jeden rajd pieszy i właśnie spływ Kwisą. On jest organizowany po raz pierwszy, będziemy chcieli kontynuować. Tak szczerze mówiąc, to ten spływ ma być też początkiem działań na rzecz tego, żeby od Lubania do Nowogrodźca można było spłynąć Kwisą. Wiem, że w, od Nowogrodźca do Osiecznicy jest możliwość płynięcia także, także myślę, że wpisywalibyśmy się już w dość duży odcinek i w ten sposób można by było upływa, tutaj w sposób wielodniowy u, u, spływać kajakami.
Pagaj służy jako ster. Generalnie, żeby płynąć prosto, trzymacie prosto. Koryguje się kierunek, że albo odpycha się w tą stronę, albo w tą. I tam musicie sprawdzać. To trzeba mocno zawiosłować. To nie jest tak, że, że, że sobie tak będziecie ruszali tutaj wodę, tylko żeby obrócić ponton. On będzie się bardzo ładnie obracał. Ci, którzy wiosłują, halo, na pontonach, ci, którzy wiosłują, to, że sternik będzie sobie sterował, skręcał ponton, to tylko będzie skręcał ponton. Żeby ponton ominął, ominął przeszkodę, wy musicie nadać mu prędkość. Zrozumiała sprawa. Yy, yy, więc yy, po prostu musicie wiosłować. No. Rozstawcie się tak, żeby jak yy, siedzi dwóch mężczyzn, to żeby yy, siedziało na przemian, kobiety, yy, wagowo, tak żeby ten ponton w miarę równo po wodzie sobie płynął.
W dzisiejszym spływie bierze czterdzieści osób udział, w tym to jest około pięciu sześciu osób zabezpieczenia, pozostałe osoby są z, właśnie z Czech i z Polski. To są mieszkańcy powiatu lubańskiego, którzy odpowiedzieli na nasze ogłoszenie w internecie i w różnych innych mediach, które, w których podawaliśmy tę informację.
No.
A ta pompka to co, że powietrze niby schodzi?
Nie.
Matko! Szalony!
Tam odepchajcie.
Dobra, ja... ja...
I następny ponton.
Trzymajcie się. Żegnamy was! Bywajcie! Bywajcie! Ku nowej przygodzie! Łuki wiosłuj, a nie! Nie zdążą ruszyć, a już się obrócą. Nie w tą, nie w tą stronę!
Takich projektów zrobiliśmy razem pięć i, i przyszykujemy się do następnego. Skąd się wzięła współpraca z Zaclerzem? No to w sumie to wzięła się stąd, że e, ja jeszcze w poprzedniej pracy, w pracy współpracowałem właśnie z e, starostą Zaclerza, z panem Mirosławem Wlaszakiem. No i kiedy zacząłem, przyszedłem tutaj do pracy, stwierdziłem, że no jest sporo potrzeb, które można było w ten sposób zrealizować. No i zapytałem, czy jest możliwość taka, żebyśmy mogli współpracować także i z Lubaniem.